I uczestnicy dożynek gminnych w Annopolu. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie do wzięcia udziału w Święcie Plonów odbywającym się w Annopolu. W naszej polskiej tradycji dożynki to najpiękniejsze święto polskiej wsi, podczas którego wyrażamy wdzięczność Bogu, ale także kierujemy wzrok na rolników, ludzi ciężkiej pracy, którym zawdzięczamy chleb codzienny leżący na naszych stołach. Święto Plonów jest również okazją do refleksji nad każdym dobrem, którego doświadczyliśmy w tym roku, ale też sposobnością, by podsumować podjęte wysiłki i planować kolejne działania. W ostatnich miesiącach wiele niepokoju do naszego życia wnosi sytuacja za naszą wschodnią granicą. Dlatego w tym roku w sposób szczególny chcemy prosić Boga o pokój, a także o pomyślną przyszłość dla naszej ojczyzny. Jednocześnie mamy świadomość, że rolnictwo jest nie tylko jedną z form działalności gospodarczej, ale również podstawą zapewniającą fizyczną egzystencję każdego narodu. Za ten wysiłek pracy na roli, za zapewnienie Polakom bezpieczeństwa żywnościowego każdemu z obecnych tu gospodarzy gorąco dziękuję. Wszystkim uczestnikom dożynkowego spotkania przekazuję serdeczne pozdrowienia. Proszę przyjąć życzenia dobrego zdrowia oraz sił do realizacji życiowych planów. Niech trud codziennej pracy zapewnia dostatek wszystkim mieszkańcom województwa lubelskiego. Z wyrazami szacunku Jarosław Stawiarski.